Zgłosili mi zawodnicy i działacze sekcji bokserskiej, że na ulicy Warsztatowej postawiono znak zatrzymania, zakaz zatrzymania i postoju. Ten znak utrudnia, bardzo utrudnia funkcjonowanie tym, którzy w godzinach popołudniowych korzystają z hali Pilawa. I chciałbym zapytać pana prezydenta, jakie były podstawy do postawienia tego znaku i na czyje polecenie on został tam postawiony.
To odpowiadając na pytanie pana radnego Zenona Drewy, to nie jest tak, że ktoś przyszedł, nieznani sprawcy postawili znak. To musi być poprzedzone zmianą organizacji ruchu. I ta zmiana organizacji ruchu została wykonana na wniosek, ją przeprowadził Miejski Zarząd Dróg i to się odbyło wszystko zgodnie z procedurami. Co do tego, kto wnioskował i dlaczego była podjęta taka decyzja, tutaj można jakby zadawać pytania, ale z tego, co ja się orientuję, że Miejski Zarząd Dróg jakby w bardzo przemyślany sposób podchodzi do tych wszystkich zmian, bo stworzenie nowej organizacji ruchu to jest proces często długotrwały. Więc to nie było na pewno działanie ad hoc, został złożony wniosek, Miejski Zarząd Dróg dokonał analizy i to wykonał, więc nawet jeżeli teraz pojawiają się głosy, że to jest pomysł kiepski, to powrót do sytuacji także będzie wymagał nowej organizacji ruchu moim zdaniem, ale tutaj oczywiście na piśmie także zostanie odpowiedź udzielona z odpowiednim załącznikiem, czyli opinią Miejskiego Zarządu Dróg, co doprowadziło, czy jaki był wniosek dotyczący tej zmiany.